Tak wygląda mój dzisiejszy skład w FC26, no i chyba się zgodzicie, że trzeba go ulepszyć, a dzisiaj postanowiłem, że za każdym razem, kiedy uda mi się odgadnąć, o jaki klub chodzi w tym quizie, dodaję jednego zawodnika z tej drużyny do swojego składu, a jeśli nie uda mi się odgadnąć danego składu, wtedy na tej pozycji zostaje brązowy zawodnik. A na koniec odcinka rozegram mecz, w którym za każdego straconego gola przepalam w SBC jednego zawodnika z mojego składu. A my bez przedłużania zaczynamy od pierwszego zespołu. No i zasady są w miarę proste, jeśli uda mi się zgadnąć, jaki to zespół, mogę sobie dodać jednego zawodnika, a jeśli nie, wtedy zostawiam brązowego. No i zaczynamy od pierwszego. Jest tu Argentyna, Argentyna, Ekwador, Holandia. Wydaje mi się, że to będzie jakiś klub z Premier League i to będzie chyba Chelsea. Jest Caicedo, jest Enzo, jest też Estevao nowy. No to musi być Chelsea. Jako pierwszy oczywiście jest Chelsea, które udało mi się odgadnąć. W sumie to było bardzo łatwe, ale niestety to nie ja wybieram kartę, którą dodam do składu. Bo do tego posłuży mi koło fortuny, na którym są wypisane pozycje, a nam jako pierwszy zawodnik trafia się bramkarz. A do mojego składu jako pierwszy trafia Sanchez. A tu jest link do całego odcinka.